Cześć! Jeśli prowadzisz swoją stronę internetową, warto, aby ona wspierała Twój biznes. Niezależnie od tego, czy jest to strona internetowa Twojej firmy, czy też być może budujesz markę osobistą. W każdym z tych przypadków istotne jest, aby docierać do użytkowników, którzy być może z czasem staną się potencjalnymi klientami. Dzisiaj pokażę Ci, jak do tego podejść, jak się zabrać za zbieranie adresów e-mail osób, które są zainteresowane Twoją działalnością. Niezależnie od charakteru Twojej strony internetowej, warto ją wykorzystać do budowania Twojej bazy mailingowej. Listy adresów e-mail osób, które są potencjalnie zainteresowane Twoją działalnością. Im więcej osób będzie w Twojej bazie mailingowej, tym będzie większa szansa na ewentualną monetyzację tego potencjału. Dziś opowiem Ci o dwóch dosyć prostych metodach, dzięki którym za pośrednictwem strony internetowej i publikowanych tam treści będziesz budować swoją bazę mailingową. Aby wdrożyć obie metody, które będę dzisiaj omawiał, potrzebujesz na początku stworzyć tak zwany lead magnet. Lead magnet, czyli bezpłatną treść, którą będziesz udostępniać użytkownikom potencjalnie zainteresowanym Twoją działalnością. W swoim przypadku ja na swoich stronach wykorzystuję lead magnety w postaci dokumentów PDF, jakichś poradników, być może raportów czasem. Użytkownicy, którzy są zainteresowani tematyką, pobierają te raporty, te dokumenty PDF i wtedy od razu ich adresy e-mail lądują w bazie mailingowej. A propos bazy mailingowej, dodatkowo będziesz potrzebować oprogramowanie do e-mail marketingu, które połączysz ze swoją stroną internetową, tak aby bezpośrednio ze strony wszystkie adresy e-mail trafiały na serwer firmy, która udostępnia Ci właśnie oprogramowanie do e-mail marketingu. Dlatego podsumowując jakby potrzebne zasoby do zbierania adresów e-mail, do docierania do potencjalnych klientów, potrzebujesz swoją stronę internetową, najlepiej aby była ona oparta o system WordPress. Po prostu jest to banalne narzędzie, łatwo samodzielnie stworzyć dosyć estetyczną stronę na WordPressie. Do tego potrzebujesz jeszcze lead magnet. Możesz go stworzyć w narzędziu Canva. I ostatnim składnikiem jest właśnie oprogramowanie do e-mail marketingu. Jako pierwszą metodę omówię tę, którą sam wykorzystuję na co dzień na swoich blogach. Mianowicie mam tu na myśli content marketing, tworzenie treści poradnikowych, które są wysoko pozycjonowane w Google, na które użytkownicy wchodzą z wyszukiwarki i być może Zostawiają też swój adres e-mail w zamian za to, że pobiorą jakiś materiał, jakiś właśnie, tak jak powiedziałem, materiał PDF. Ten sposób pozyskiwania potencjalnych klientów zakłada, że tworzysz wartościowe treści. Muszą to być treści związane z frazami kluczowymi, które wpisują użytkownicy wyszukiwarki Google. Następnie dobrze pozycjonujesz te artykuły w Google. To jest oczywiście czasochłonna metoda. Pozycjonowanie to proces, który wymaga sporej ilości czasu, ale w momencie, kiedy te artykuły pojawiają się na górze wyników wyszukiwania, czytelnicy, którzy zapoznają się z Twoimi treściami, trafiają na formularz z zapisem do listy mailingowej. Oczywiście on jest przedstawiony jako formularz do pobrania tak zwanego właśnie wspomnianego lead magnetu, tego bezpłatnego materiału. I teraz spójrz na przykłady moich artykułów, które są całkiem nieźle wypozycjonowane i które sprawiają, że każdego miesiąca co kilka dni do mojej bazy mailingowej wpadają nowe adresy e-mail. Na swoim blogu mam opublikowane artykuły na temat zleceń dla copywriterów, a raczej stron, na których można znaleźć zlecenia. I w takim artykule mam oczywiście wspomniany formularz. No i właśnie tak jak powiedziałem, co kilka dni tam z tego artykułu pojawia się nowy adres e-mail w mojej bazie mailingowej. Dodatkowo do niedawna miałem całkiem dobrze wypozycjonowany artykuł na temat, jak przygotować brief dla copywritera. Ten artykuł w tej chwili trochę spadł niżej, inne firmy, inne strony wyprzedziły mnie w Google, ale wciąż co jakiś czas pojawiają się nowe adresy w mojej bazie mailingowej, właśnie pochodzące z tego artykułu. Im więcej tekstów wypozycjonujesz w Google, tym szybciej będzie rosła Twoja baza mailingowa. Oczywiście trzeba to wszystko dobrze zoptymalizować, tak aby formularz był zachęcający z punktu widzenia perswazyjnego, aby treść jego właśnie była zachęcająca i żeby użytkownicy chcieli wartościowy z ich punktu widzenia materiał pobrać. Największą zaletą tej metody jest oczywiście jakby jej bezkonfliktowość. Nie musisz tutaj ustawiać reklam i później się użerać z jakimiś upierdliwcami pod tymi reklamami w komentarzach. Tutaj trafiają do Ciebie, do Twoich treści tylko te osoby, które są nimi faktycznie zainteresowane. Te osoby znajdują te materiały w Google i po prostu są zainteresowane tymi treściami, dlatego je pobierają. Jeżeli chodzi o minusy tej metody, no to z pewnością jest tu czas potrzebny do wdrożenia tego całego systemu. W końcu pozycjonowanie to czasochłonny proces, nie zadziała to od razu. Z dnia na dzień nie zaczniesz budować bazy mailingowej. Niemniej uważam, że konsekwentna praca, kilka miesięcy działań w zakresie SEO może sprawić, że Twoje treści pojawią się wysoko w Google. No i teraz pora, aby wspomnieć o drugiej metodzie.
Druga metoda zakłada, że publikujesz reklamy w mediach społecznościowych, czy to na Instagramie, czy na Facebooku, a być może w YouTube. No i istota tego mechanizmu jest podobna. Chodzi o to, aby użytkownik trafił na Twoją treść, którą jest zainteresowany i w taki sam sposób jak w pierwszej metodzie, czyli na blogu, pobrał te materiały. Największym plusem zbierania adresów e-mail przez stronę internetową z wykorzystaniem płatnych form promocji jest naprawdę duża dynamika przyrostu adresów w Twojej bazie mailingowej. Odbywa się to naprawdę, można powiedzieć, błyskawicznie. Oczywiście musisz się liczyć tutaj z kosztami. W momencie, kiedy przestaniesz ustawiać reklamę, automatycznie, natychmiastowo stracisz źródło pozyskiwania nowych leadów. Dlatego uważam, że obie metody, zarówno ta pierwsza z wykorzystaniem content marketingu publikowanego na stronie, jak i ta druga z wykorzystaniem reklam, mają swoje mocne i słabe strony. Jeżeli chodzi o bloga, odbywa się to znacznie wolniej. Oczywiście zależy to od Twoich możliwości pozycjonerskich, ale na pewno ta baza mailingowa rośnie wolniej, z tym, że możesz to robić bezpłatnie. Bezpłatnie możesz stworzyć ten system generowania leadów, no i w ten sposób budować stopniowo, systematycznie swoją bazę mailingową. W przypadku drugiej metody, no niestety jest ona płatna. Musisz za każdym razem inwestować w reklamę, ale duży plus jest taki, że ustawiając kampanię reklamową, możesz od razu puścić kampanię sprzedażową opartą o e-mail marketing do adresów, które zapisały się do bazy mailingowej. Oczywiście wszystko zależy od Twoich celów biznesowych, od branży, w jakiej działasz, ale osoby, które świeżo zapisały się do bazy mailingowej, pobrały Twoje materiały, one są na bieżąco z tymi treściami, które właśnie dostarczyłeś, dostarczyłaś im. Dlatego jest spora szansa, że być może uda Ci się przeprowadzić kampanię sprzedażową za pomocą poczty e-mail i w ten sposób od razu przekuć te listy mailingowe na realną sprzedaż. Mam nadzieję, że już widzisz, jaka płynie wartość ze zbierania potencjalnych klientów, użytkowników w bazie mailingowej za pośrednictwem strony. Polecam Ci gorąco wykorzystać obie metody równolegle. Oczywiście to zależy od Twoich celów biznesowych, od jasno wytyczonej strategii marketingowej, ale jestem przekonany, że oba rozwiązania mogą przynieść sporą liczbę potencjalnych klientów. To by było na tyle w tym nagraniu. Jeśli zainteresowało Cię to wideo, zachęcam Cię do odwiedzania tego kanału i do subskrybowania go. Będę tu regularnie podobne treści publikował. Będę mówił o SEO, content marketingu i pozyskiwaniu klientów przez internet dla firm.